Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak, kochani. Ojciec Efraim zadzwonił do mnie, że mam mówić kazanie, to się tak zestresowałem, że pierwszy raz od dłuższego czasu sobie napisałem. No tak. Słuchajcie, jak patrzymy na dzisiejszą liturgię słowa, to możemy tam dostrzec wiele różnych ciekawych dla nas rzeczy. Ja jak się z nią mierzyłem, to przyszły mi na myśl na początku takie dwa słowa. Niepewność i towarzyszący tej niepewności strach. Czy jedno, czy drugie doświadczenie jest dla człowieka w jego codziennym życiu bardzo bolesne. I w tej relacji, którą mamy do bliźniego, do sąsiada, który może siedzi koło mnie w ławce albo na podłodze, czy w relacji do Boga. Towarzyszy nam niepewność i towarzyszy nam strach co do życia z Bogiem i dla Boga, co do życia z ludźmi i między ludźmi. I czy w niepewności, czy w strachu ucieka nam spod nóg twardy grunt, czy Ta mocna, ta stała powierzchnia, którą lubimy czuć pod nogami. Różne są rodzaje niepewności i strachu. Przeżywamy niepewność i strach o jutro, niepewność i strach o naszą pracę, niepewność i strach o egzamin, o sprawdzian, kartkówkę, niepewność i strach o związek, o małżeństwo, o rodzinę, znajomość, niepewność i lęk o przyjaźń. Wiele jest rodzajów. Ale myślę, że najtrudniejsza i najdotkliwsza z nich jest niepewność o Boga, o Jego obecność w naszym, w moim życiu. Strach o Jego patrzenie na mnie i na moje serce. To jest pierwsze, co mi przyszło na myśl, kiedy się mierzyłem z tą liturgią słowa. Przypomniała mi się kiedyś taka piosenka, której słyszałem, którą słuchałem, jak jeszcze byłem młody i piękny. No, zespołu wam nie podam, żeby nie robić reklamy, ale słowa były dosyć szokujące. Spytałem raz o Boga internetową sieć. Adresów chyba milion, bez trudu mogłem zaraz mieć. Przeważnie same śmieci, gdy je chciałem zmieść, ktoś mi nadesłał maila, a oto jego treść. Nie ma mnie od lat tutaj razem z wami. Porzuciłem świat, radźcie sobie sami. Waszych win i wad nie szukajcie zbawcy. Nie ma mnie od lat, są nieznani sprawcy. Ilu jest, moi drodzy, dzisiaj na świecie takich ludzi? Może koło nas, może w naszych domach, w sąsiedztwie, w szkole, w środowiskach, którzy odczuwając niepewność i strach, chcąc odnaleźć w swoim życiu Boga, który rozwiąże wszystkie ludzkie problemy, szukają czy poszukali Go w takich miejscach, w których się Go bynajmniej nie znajdzie. Ilu jest takich, którzy się zawiedli, bo szukali Boga skrojonego na miarę własnych oczekiwań i gdy Go nie znaleźli, to z całą mocą i siłą zaśpiewali refren tej piosenki. Ilu jest takich, kto wie, może nawet tutaj dzisiaj między nami, którzy próbują przykładać do Boga wzory doświadczalnej i dotykalnej logiki. Gdy się im to nie sprawdza, powtarzają jak mantrę tytuł książki jednego z największych niewierzących naszych czasów, Richarda Dawkinsa, wołając, że Bóg to jest urojona hipoteza.
Moi drodzy, jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało, każdemu z nas grozi niebezpieczeństwo stania się w relacji z Bogiem takim właśnie niedowiarkiem. Bo jakże nam by było łatwo uwierzyć, zaufać, kiedy dałoby się Boga dotknąć, kiedy by się Go dało chwycić za rękę, kiedy dałoby się Mu rzucić na szyję w chwili trudnej i powiedzieć: no powiedz, że mi coś pocieszającego. Powiedz mi coś, co ukoi mój ból. Powiedz mi coś, co usunie moją niepewność. Powiedz mi coś, co zaleczy mój strach. Co by było, gdybym teraz powiedział: popatrzcie za siebie, bo pod chórem stoi ktoś, na kogo czekacie. Kto chce teraz wejść przez środek tego kościoła tutaj. No popatrzcie, nie na mnie. A, wszyscy się obrócili. Co by było, gdyby on tam stał? No po prostu szok. Wszyscy nawróceni w jednym momencie. Ba. Ja też bym się chciał nawrócić. Jak mi ktoś powie, co to znaczy, to z chęcią posłucham. Ale to jest, moi drodzy, tylko jedna strona tego medalu naszej niepewności. Jest jeszcze druga. Ta druga strona medalu naszej niepewności to jest istniejące gdzieś głęboko w człowieku, w największych otchłaniach i odmętach naszego serca takie przekonanie, że Bóg jest zbyt zajęty, żeby się troszczyć o te moje małe sprawy. Że On ma dużo ważniejsze rzeczy na głowie niż jakaś moja tam małość czy codzienne problemy. Takie zwyczajne, banalne, najprostsze. Że Bóg jest zbyt zajęty sprawami wielkimi. Ja się boję, że gdybym przyszedł do Niego z moją małością i prostymi rzeczami, to On mnie wyśmieje. Spaliła się w kościele u Franciszkanów żarówka. Ojciec Wit bierze drabinę, leci, stawia, nie? Panie Boże, spaliła się żarówka. Wicie, ja tam mam sprawę pokoju na Ukrainie, a ty mi żarówką głowę zawracasz. I boi się człowiek. Boi się człowiek zaprosić Boga do swojego prostego, zwyczajnego, banalnego, wiejskiego, miejskiego, czy jak to tam zwał, życia. Takiego normalnego. No boi się człowiek. A moi drodzy, nie powinniśmy się bać. Nie wolno się bać. Kończany jak tu są, pozdrawiam. To oni wiedzą, jak ja mówię kazania i co ja mówię. I często im mówię, że trzeba się uśmiechać.
Czasem to się potem zastanawiam, nie? Czy potem nie będą mieli obole jak policzył. Ale to jest, moi drodzy, sens naszego życia. Powiedziałem to na pielgrzymce na kazaniu, jak ostatnio byłem, że chrześcijanin to nie ma być smutas. My się nie mamy prawa bać. No to czego się boimy? Czego się boimy, kiedy trzeba Boga zaprosić do swojego życia? Że popatrzy dokładnie w to, kim jestem? Że popatrzy dokładnie w to, jaki ja jestem? Przełóżmy to, moi drodzy, teraz na tą liturgię słowa. Znajdziemy w niej dwie rzeczy. Znajdziemy w niej niepewność, czy Bóg rzeczywiście chce wejść w moje zwyczajne życie. I znajdziemy w niej dowód, potwierdzenie, że ja nie mam prawa się bać, bo On w tą zwyczajność chce wchodzić w każdej chwili. Po pierwsze mamy niepewność Filipa. Siedzi Filip. Panie, pokaż nam Ojca. 3 lata seminarium, chłop dalej nic nie kuma. No ale dobrze, że Filip odczuwał niepewność. Dobrze, że się pyta, Panie Jezu, jakże to jest? No powiedz, że mi, bo jeszcze tego Ojca nie widziałem, nie? Patrzę się na Ciebie, ale Ojca dalej nie ma. Z niepewności Filipa, moi drodzy, rodzi się najpiękniejsza odpowiedź Jezusa opisująca jego ziemski, zwyczajny, normalny związek z Ojcem. Kto mnie zobaczył, zobaczył też Ojca. No bo popatrzcie, On, Jezus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, wcielony Mesjasz, pokazał, że nie było żadnego momentu w jego życiu, że nie było w jego życiu żadnej takiej chwili, tej wielkiej, tej prostej, zwykłej, małej, w której Ojca by nie było. Marnował 30 lat w Nazarecie na niewiele znaczące rzeczy. Bóg Ojciec był z nim. Heblował z Józefem deski i nosił wodę z Maryją ze studni i Bóg Ojciec też był z nim. Wszedł do Jordanu i tak jak wszyscy inni przyjął chrzest z rąk Jana i tam Ojciec też był z nim, wyobraźcie sobie. Szedł po brzegu jeziora, po kolei wołał ty, ty, Piotr, Andrzej, Janek i tak dalej. I tam też Ojciec był z nim. Został zdradzony przez jednego ze swoich uczniów. Drugi się go zaparł, a cała reszta bandy jak tchórze pouciekali, żeby się pozamykać w wieczerniku. I wyobraźcie sobie, że Ojciec dalej był z nim. Został oskarżony i zmaltretowany w męce i Ojciec ciągle był z nim. Został ukrzyżowany i zawołał z głębi swej ludzkiej natury: Ojcze, dlaczego mnie opuściłeś? A Ojciec cały czas był z nim. Umierał na Golgocie i w ostatnim tchnieniu, jakie był w stanie z siebie wydać, Ojcu powierzył swoją duszę, bo wiedział, że Ojciec jest z nim.
Moi drodzy, ktokolwiek z was tutaj obecnych twierdzi, że Bóg nie ma czasu na dyrdymały codzienności, to jest w błędzie. Ktokolwiek z was twierdzi, że, za przeproszeniem, Bóg nie zawraca sobie głowy pierdołami z mojego życia, to jest w błędzie. Moi drodzy, jeżeli my uważamy, że Bóg nie ma czasu na rzeczy małe w moim życiu, to nie głosimy Emanuela, czyli Boga, który jest z nami. Nie tutaj, teraz tylko, w tej chwili, już teraz, zaraz, czy zaraz za chwilę potem. Nie głosimy Emanuela, który jest z nami zawsze. Bo chociażby w imieniu Boga, ja jestem, tam nie ma kiedyś, jutro, dzisiaj. Ja jestem. Kropka. Kropka. Jeżeli my uważamy, że Bóg w naszym życiu jest obecny tylko w sprawach wielkich, a w małych go nie ma, to nie wierzymy w Boga chrześcijan, tylko wierzymy w Bożka siedzącego w karetce pogotowia, którego się wzywa w sytuacjach nagłych. Tak to wygląda. Po drugie, moi drodzy, z tej liturgii słowa, to jest szokujące po prostu do imętnie, wypływa pewność pogan. Popatrzcie się, poganie są pewni. W historii narodu wybranego wszystko, absolutnie wszystko było przygotowane na to, żeby przyszedł Mesjasz. Pan, Zbawiciel. I Izraelici uzyskali od Boga wszelką pomoc do tego, żeby Jezus jak przed nimi stanął, to go przyjąć. Ale nie tylko przyjąć, ale zanieść Jego Ewangelię dużo dalej. Przekazać. Po to, żeby każdy, kto spotka takiego zwykłego Izraelitę, wiedział i miał szansę uwierzenia w Jezusa i że Jezus jest Panem i Zbawicielem. A co oni zrobili? No nie bardzo chcieli. Jezus? Jakiż to Mesjasz? Tam się gdzieś w Galilei wychował, mieszkał, wodę nosił, deski heblował, po jakiejś pustyni chodził. To taki człowiek jak my, nie? Jaki tam Jezus? Woleli siedzieć w niepewności. I przez niepewność, moi drodzy, popełnili największy błąd swojego życia. Utknęli w zazdrości. Popatrzcie, Paweł i Barnaba przychodzą, gdzie tam przyszli? Do Antiochii.
Przychodzą do Antiochii, siedzą tam tydzień. Pierwszy dzień poszli do synagogi. No posłuchało ich tam trochę ludzi. Widzimy ich za tydzień, a tu tłum! Wszyscy przyszli, całe miasto. No jakoś nie wierzę, że wszyscy wierzyli w Boga Izraela. Całe miasto przyszło. I po prostu oni jak to zobaczyli, no to wow! Co oni tu robią, te pogany? No przyszli posłuchać. Przyszli posłuchać, bo przez tydzień usłyszeli o Bogu, który jest miłością i który do miłości zachęca, do miłości woła i mówi: podziel się, człowieku, tą miłością z tym, co siedzi koło ciebie, patrzy się na ciebie teraz. Gdy poganie słuchali Słowa Bożego, które głosił Paweł i Barnaba, to moi drodzy zrobili taką rzecz, do której ja zachęcam moich parafian, czyli się radowali, się uśmiechali. To znaczy, że teraz trzeba wziąć te mięśnie, unieść do góry, żeby się uśmiechnąć do sąsiada. No tak, no tak. Bo my jesteśmy na dziękczynieniu, a nie na uczcie smutasów. Oni się radowali, moi drodzy, bo każdy z nich słyszał, że Bóg przyszedł do niego osobiście. To nie było tak, że ojciec widzi, teraz będzie siedział, kurde, Bóg przyszedł do Efraima, do mnie nie. Nie! Oni usłyszeli, że przyszedł osobiście do każdego z nich i do każdej najzwyczajniejszej sytuacji ich życia. Bóg, którego Jezus objawił w sobie i pokazał sobie uczniom, to jest taki Bóg, który chce zawsze być z człowiekiem. Zawsze. Tam nie ma granicy czasu, jest zawsze. On chce być w każdej sytuacji. W tej, w której człowiek się znalazł przez zrządzenie losu, w takiej, w którą wpadł przez swój grzech czy głupotę. W każdej sytuacji. No więc, moi drodzy, w górę serca! Bo Bóg chce być obecny w najzwyklejszych sytuacjach waszego życia. Naszego, mojego też. Moje jest tak niezwykłe, że słuchajcie. Ja go odkryłem, jak szedłem na Camino. Stanąłem we Francji przy pierwszej muszli, popatrzyłem na Pireneje i myślę, Panie Boże, co ja tu robię? Potem popatrzyłem na mapę, jak zobaczyłem, że jeszcze 800 km do mety, To sobie pomyślałem, no pięknie, to żeś narobił. I on mi przez 30 dni drogi pokazywał, że jest ze mną. Czasem w takich sytuacjach, w których normalnie bym w ogóle na to nie zwrócił uwagi. Pokazał mi, że pielgrzymka to nie jest wyścig. Pokazał mi, że nie wolno się bać rozmawiać z ludźmi, pomimo tego, że oni mówią angielski lepiej ode mnie. Pokazał mi takie rzeczy, że moi drodzy, dziękuję mu za każdy z tych 30 dni. A na końcu pokazał mi jeszcze jedną rzecz, bo mnie posłał do Kończyc. No tak! 30 dzień pielgrzymki, telefon, ksiądz pójdzie do Kończyc. Pójdę! To jest, moi drodzy, zwykła, prosta sytuacja życia. By człowiek nie miał wiary, to by siedział i Boże, zaszpakowanie, nie? Nie, pójdę, bo Bóg jest ze mną. I ja mam dla was teraz propozycję, moi drodzy. Żebyśmy... Ale to zobaczycie. Jest taka jedna piosenka, którą ja po prostu kocham. Jak ją zaśpiewali kiedyś na rekolekcjach grup apostolskich, to od tamtego czasu, jak ją zaśpiewali pierwszy raz, to była codziennie. Tak jak Pan Jezus już się zbliża. No to też jest moja ulubiona. Słuchajcie, mam dla was taką propozycję. Zawołajcie teraz. Wszyscy zawołajmy. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
To ma być wołanie, a nie szeptanie. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego.
A teraz zamknijcie oczy. Tam, gdzie jesteście, tam, gdzie siedzicie, zamknijcie oczy. Wyrzućcie z głowy wszystkie myśli i uspokójcie wasze serca. I teraz pomyślcie o tych wszystkich najzwyklejszych sytuacjach swojego życia, w których wydaje wam się, że Boga nie ma i do których chcielibyście Go zaprosić. Może to jest coś, co boli. Może to jest coś, co jest problemem. Może jest to trudność jakiegoś oddalenia, rozłąki. Może jest to trudność kłótni. Może jest to szef w pracy. A może niezrobione pranie. Pomyślcie o tym wszystkim, co najzwyklejsze, gdzie chcielibyście Go zaprosić.
I jeżeli twoje oczy ronią łzę, nie wstydź się tego. Nie bój się tego, bo łzy są po to, żeby oczyszczać. Zostaw za sobą niepewność i powiedz Mu: wejdź. Wejdź, Panie. Oczyść myśli, uspokój serce i powtarzaj za mną. Powstań, wietrze z północy.
Powstań, wietrze z północy.
Powstań, wietrze z południa.
Powstań, wietrze z południa.
Wietrze, wiej przez mój ogród.
Wietrze, wiej przez mój ogród.
Bo omdlewam z miłości.
Bo omdlewam z miłości.
Życie ze mnie odeszło.
Życie ze mnie odeszło.
Miły mój się oddalił.
Miły mój się oddalił.
Jam jest mego miłego.
Jam jest mego miłego.
A on jest cały mój.
A on jest cały mój.
Kochani, Bóg jest tutaj i Jego Duch też jest tutaj. Otwarliśmy dla Niego drzwi. Niech wieje. Amen.
Amen.